Kolejna strategiczna inwestycja drogowa dla Stalowej Woli weszła w fazę realizacji. Przy udziale przedstawicieli rządu, parlamentu, Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad oraz władz miasta podpisano umowę na wykonanie studium techniczno-ekonomiczno-środowiskowego dla drogi ekspresowej S siedemdziesiąt cztery Opatów-Nisko wraz z wnioskiem o wydanie decyzji środowiskowej. Wykonawcą jest spółka Transprojekt Gdański.
Cała Polska rozwija się dynamicznie, również Stalowa Wola nie zostaje w tyle i wszyscy korzystamy z efektów i owoców tego szybkiego wzrostu gospodarczego. A dzisiejsza inwestycja łączy małe miasta, małe metropolie. Właśnie na to stawia nasz rząd przy projektowaniu obecnej polityki rozwoju. Chodzi o to, żeby był zrównoważony rozwój całego obszaru Polski, nie tylko największych metropolii.
Za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości droga ekspresowa S siedemdziesiąt cztery przeszła z fazy rozmów do fazy przygotowań dokumentacyjnych. Bardzo ważne wydarzenie, bardzo ważny dzień. Ta droga jest oknem do rozwoju naszego miasta, oknem do rozwoju Niska, powiatu niżańskiego, powiatu tarnobrzeskiego, Tarnobrzega, Sandomierza i też dużej części województwa świętokrzyskiego, ponieważ będzie ona komunikowała nasze tereny z autostradami, zarówno z autostradą A jeden, jak i autostradą A dwa.
Będziemy do centralnej Polski przemieszczali się bardzo szybko, bezpiecznie i sprawnie. Nie mówiąc o tym, jak to jest ważne, tu dzisiaj padły wielkie słowa o rozwoju. To, co legło u podstaw wtedy twórcom Centralnego Okręgu Przemysłowego, żeby tutaj stworzyć takie miejsce na ziemi, które także promieniuje na całą okolicę. Ja bardzo zawsze o tym marzyłam, że Stalowa Wola ma promieniować na inne gminy.
Jest to przede wszystkim skok milowy, można powiedzieć, z punktu widzenia tego, gdzie będzie Stalowa Wola za kilka lat, dzięki bezpośredniemu połączeniu z drogą szybkiego ruchu S siedemdziesiąt cztery, która będzie prowadzić do centralnej Polski, ale również do całego szlaku autostradowego i również innych dróg szybkiego ruchu. Do tej pory często przegrywaliśmy konkurencję z innymi ośrodkami, które właśnie położone są przy najważniejszych szlakach komunikacyjnych. To naprawdę rewolucja, która nas czeka, pozytywna. My już do tego się przygotowujemy, bo cały system dróg, który powstaje wokół nas już w tej chwili, również wniosek dotyczący budowy trzeciego mostu na Sanie, to wszystko w tym celu, aby jak najlepiej, jak najszybciej skomunikować miasto Stalowa Wola z drogą szybkiego ruchu S siedemdziesiąt cztery.